Proszę usiąść. Wszystko, co uczyniliście jednemu z tych braci najmniejszych, mnieście uczynili. Księże infułacie, kanclerzu kurii arcybiskupiej w Gdańsku, drodzy bracia w kapłaństwie, koncelebrujący wraz ze mną mszę świętą, wspólnoto parafii świętej Brygidy, panie przewodniczący Regionalnego Niezależnego Samorządnego Związku Zawodowego Solidarność, związkowcy Solidarności ze swoimi sztandarami, mieszkańcy Gdańska, umiłowani bracia i siostry, przedstawicieli mediów. Wszystko, co uczyniliście jednemu z tych braci najmniejszych, mnieście uczynili. Jeszcze raz odwołujemy się do tych słów Chrystusowych w odniesieniu do naszych braci, do nakazu miłości. To w tamtej ostatecznej godzinie staniemy w prawdzie swego życia. Wobec tych słów wszystko, co uczyniliście jednemu z tych moich braci najmniejszych, mnieście uczynili. Kiedy nakarmiliście głodnego, napoiliście spragnionego, otworzyliście swój dom dla przybysza, przyodzialiście pozbawionego odzieży, odwiedziliście chorego, przyszliście do uwięzionego, stanęliście w obronie człowieka pokrzywdzonego. Cokolwiek uczyniliście, nie zostanie zapomniane. Cokolwiek uczyniliście, nie zostanie przedawnione. Cokolwiek uczyniliście dobrego, trwa w miłości Boga i pamięci Ojczyzny. Bracia i siostry umiłowani w Panu, w ten wieczór 16 grudnia 2011 roku gromadzimy się na wspólnej modlitwie w Bazylice Świętej Brygidy w intencji ofiar grudnia, czy jak mówimy, ofiar grudniowych. I wspominamy tego roku także 30. rocznicę wprowadzenia stanu wojennego. To bolesne daty polskiej historii, które szczególnie tu na Wybrzeżu nabrały tragicznego wymiaru. Jakże wiele ich śladów niezatartych, pozostających wciąż w ludzkich sercach, pamięci także naszej diecezjalnej wspólnoty, mieszkańców Gdańska, Gdyni, Wybrzeża.
Grudzień 1970 roku. Bunt ludzi skrzywdzonych arogancją ówczesnych komunistycznych władz. Upomnieli się o to, aby pracując ze spokojem własny chleb jedli, jak mówi święty Paweł w liście do Tesaloniczan. Aby pracując ze spokojem własny chleb jedli. Chleb, na który pracowali codzienną, ciężką pracą i swoim wysiłkiem. I 30. rocznica wprowadzenia stanu wojennego kieruje nasze myśli ku tej wielkiej potrzebie pełnej prawdy o tamtym narodowym dramacie, prawdy o ludziach, którzy podjęli tamtą decyzję, prawdy o ofiarach, sprawiedliwości i zadośćuczynienia. Właściwie to my najczęściej mówimy o tym przy okazji rocznic, a potem, jak potem, idzie bieg codziennych spraw. Może tego roku media bardziej niż w poprzednie lata wyakcentowały tę rocznicę. Ale dziś w sposób szczególny wspominamy jedną z ofiar tamtego systemu, jedną z pierwszych ofiar stanu wojennego, świętej pamięci Antoniego Browarczyka. Zginął 17 grudnia 1981 roku. Miał zaledwie 20 lat. Przed nim życie piękne, otwierało się niebo, a został zastrzelony podczas rozpędzania demonstracji w Gdańsku pod Komitetem Wojewódzkim Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej. Pochodził z gdańskiej Zaspy. Był kibicem Lechii Gdańsk. Winni tej zbrodni nie zostali nigdy osądzeni. Dziś na mszy świętej jest obecna mama, pani Mariana, którą serdecznie witamy. I jego siostra Grażyna Browarczyk-Matusiak, którą również serdecznie witamy.
Po mszy świętej ten krzyż, który jest dziś przy ołtarzu, postawiony zostanie pod pomnikiem harcerzy z imieniem i nazwiskiem świętej pamięci Antoniego Browarczyka. Umiłowani. Nasze chrześcijaństwo jest drogą krzyża. Chrześcijaństwo jest wypełnione nadzieją krzyża. Chrześcijaństwo głosi światu ocalającą nadzieję krzyża i stajemy z miłością pod krzyżem Chrystusa i przed krzyżami tych, którzy poszli za Nim, oddając swoje życie. I dzisiaj jeszcze raz oddajemy pokłon poległym stoczniowcom i tu u Świętej Brygidy i na Placu Solidarności jutro przy pomniku Ofiar Grudnia 70 przy Stoczni w Gdyni. I towarzyszy nam wciąż ta refleksja nad trudem i ceną wolności. I niech jej wymiar uświadomią sobie ci, którzy twierdzą, że ta wolność została nam darowana, jakby niewiele kosztowała. Wielu z was zna imiona tych, którzy wtedy polegli. Pamiętacie tamte dramatyczne godziny, które, jeśli się na nie patrzy z perspektywy minionych lat, były wielkim wołaniem o godność ludzkiej pracy, o prawa człowieka, tak bardzo wtedy lekceważone, a w grudniowych dniach szczególnie brutalnie i bezwzględnie złamane. Aż do upadku komunizmu nikt z decydentów nie poniósł odpowiedzialności za masakrę robotników w wydarzeniach grudniowych 70 roku. Towarzyszył temu bezwład państwa i jego struktur. Jedynym oficjalnym gestem były słowa przeproszenia i obietnica ludzkich rządów podczas spotkania Edwarda Gierka z robotnikami w Gdańsku po zajściach na wybrzeżu. Zmiana ustroju co prawda umożliwiła Możliwość innego podejścia. Nawet w 1995 roku prokuratura wojewódzka w Gdańsku wniosła do Sądu Wojewódzkiego akt oskarżenia przeciwko winnym wydarzeń grudniowych. Trwa narodowa pamięć i słuszne pragnienie sprawiedliwości. I wciąż rozbrzmiewa ballada o Janku Wiśniewskim, który padł. Ale czy ballada zamyka wszystko? Czy ballada jest wymiarem sprawiedliwości? Czy ballada jest zadośćuczynieniem? Nikt nie żąda krwi, ale wszyscy oczekują na sprawiedliwość, na ocenę, na wyznanie win, na zadośćuczynienie, na sprawiedliwy wyrok, a potem, jeśli taka jest wola, na darowanie win, czyli amnestię. Bracia i siostry, słowa Zbawiciela z dzisiejszej Ewangelii tworzą Boży punkt odniesienia dla naszych wspomnień, ocen, naszego spojrzenia na to, co miało miejsce tu na Wybrzeżu w grudniu 70 roku. I wraz z początkiem strajków grudniowych w 80 roku narodziła się idea upamiętnienia ofiar grudnia 70, by dać świadectwo pamięci i szacunku dla historii. Przelano bowiem krew niewinnych ludzi i jakże wymowne są słowa psalmu wyryte na pomniku upamiętniającym poległych stoczniowców. Pan da siłę swojemu ludowi, Pan da swojemu ludowi błogosławieństwo pokoju. Przyszły czasy równie trudne i Pan dał siłę swojemu ludowi. Gdańsk jest bowiem miastem, które pozostawiło głęboki ślad na polskiej drodze do wolności, drodze grudnia 70 i drodze Solidarności. I mieszkańcy Pomorza od sierpnia 80 roku po grudzień roku 81 i później w latach stanu wojennego dali tak piękne, tak bogate, tak różnorodne świadectwo swej miłości do Kościoła i do ideałów Solidarności. A 12 czerwca 87 roku Przybył Jan Paweł II. Modlił się wtedy, jak pamięta wielu z was, w całkowitej samotności i ciszy. Wierni nie mogli towarzyszyć papieżowi, bowiem całą tą część miasta odcięto od świata, a milicja obywatelska stanęła kordonem odwróconym do Ojca Świętego plecami. Siostry i bracia, modlimy się dziś w Bazylice Świętej Brygidy i wiemy, co ta świątynia znaczy i dla Kościoła w Ojczyźnie, i dla Kościoła w Gdańsku, i dla Solidarności. I wiemy, co znaczył i znaczy także po śmierci jej długoletni proboszcz i budowniczy, ksiądz prałat świętej pamięci Henryk Jankowski. Wielu ludzi pokolenia Solidarności, szukając własnej tożsamości, odwoływało się do grudnia 1970 i strzegli tej pamięci kapłani wybrzeżni. Dlatego wspomniałem świętej pamięci księdza prałata Jankowskiego i wspomnieć trzeba świętej pamięci księdza prałata Hilarego Jastaka, proboszcza parafii Najświętszego Serca Pana Jezusa w Gdyni, który w tamtych tragicznych dniach spieszył z pomocą rodzinom zabitych. Z perspektywy lat patrzymy na czas Solidarności, na tamten poryw polskich serc. Patrzymy na tamten czas, który tak związał węzłem wspólnoty miliony osób i je upodmiotowił. Gdzieś się podziały tamte węzły? Przecież każdy z członków tamtego wielkiego ruchu czuł się potrzebny i odpowiedzialny. Znajdował swoje miejsce wśród wspólnoty. Realizował swoje ambicje nie w konflikcie, nie w zajadłej politycznej grze, nie wygrywaniu jednych przeciw drugim. A dzisiaj, czy to nie obraz naszego czasu, kondycji moralnej politycznych elit, które zapominają jakże często, że tam ich początek. W ruchu Solidarności i przy tej ofierze, i przy tej niewinnie przelanej krwi. Jeden drugiego brzemiona noście.
Powtarzamy te słowa świętego Pawła z listu do Galatów. Dobro zło zwyciężajcie, to również słowa świętego Pawła, które ksiądz Jerzy Popiełuszko wziął za swoje i często je cytował. I ta potężna rzeka o nurcie głębokim i bystrym, solidarność, której dopływy zasilały cały krwiobieg ojczyzny, choć napływały z różnych stron, ale zawsze łączyły się w nurt wspólnoty, nadziei, społecznej odpowiedzialności i troski o jej rozwój. Siostry i bracia, w 41. rocznicę ofiary grudnia nie dość przypominania o tych wszystkich, którzy życie oddali, aby Polska żyła. Trzeba nam wciąż budzić sumienia i czynić je wrażliwymi na pamięć o tych, co polegli, szczególnie tu na pomorskiej ziemi. Uśpione ludzkie sumienia nie staną na przekór temu, co złe. Przymkną oczy prawości w imię świętego spokoju. I dobrze, że młode sumienia, ludzi młodych, bardzo młodych, nowego pokolenia, które dopiero wchodzi w życie, jakby budzi sumienia starszych. Idea sprawiedliwości będzie wciąż cementowała ludzi i wiązała wciąż człowieka z Bogiem. Sprawiedliwość, której siłą jest miłość. Miłość przecież warunkuje sprawiedliwość, a sprawiedliwość ostatecznie służy miłości. I niczego w Polsce dobrze nie zrobimy, jeśli odsuniemy na bok zasadę sprawiedliwości i zapomnimy o człowieku, szczególnie nieporadnym, skrzywdzonym, słabym, bo najważniejszy jest człowiek. Ekonomia także, ale przed nią człowiek. Wszystko ma służyć człowiekowi. Sprawiedliwość to nie odwet. I chrześcijaństwo jest religią nie zemsty, ale przebaczenia. I zna warunki przebaczenia. Zna Wartość i cenę przebaczenia. I wie, że warunkiem spotkania w sprawiedliwości jest spotkanie w prawdzie, bardzo konkretnej i wymiernej, nie abstrakcyjnej. I warunkiem spotkania w sprawiedliwości jest nieudawany żal i jest zadośćuczynienie wreszcie. Niekoniecznie przecież materialne, choć i takie się liczy, kiedy wyrządzona krzywda ogranicza możliwości godziwego życia. Bo i takie krzywdy są nienaprawione. Spotkanie w prawdzie, które pozwoli otworzyć serca na skrzywdzonego i powiedzieć: przebacz, jestem winny, odmieniłem swoje życie. Wszystko, co uczyniliście jednemu z tych najmniejszych braci, mnieście uczynili. Stoimy dziś niejako nad grobami poległych uczestników wydarzeń grudniowych. Ten znak krzyża, trzech krzyży. Obejmując posługę w archidiecezji gdańskiej, wprowadziłem do swojego biskupiego herbu. Nie po to, żeby dekorować kolorem i kształtem biskupi herb. Po to, by wrastał w tożsamość posługi naszego działania i służby człowiekowi i ludziom. Tamta śmierć wstrząsnęła społeczeństwem, które następnie próbowano uśpić. Po grudniu nastąpił sierpień, znowu grudzień, jak w paciorkach różańca przewijały się te tajemnice bolesne i radosne naszych najnowszych dziejów. Nie daj się zwyciężyć złu, pisał święty Paweł. Nie daj się zwyciężyć złu. I trzeba było szukać konkretnych naśladowców. I znaleźli się tacy. I stał się nim błogosławiony ksiądz Jerzy Popiełuszko, patron Solidarności. Bracia i siostry umiłowani w Panu, w ubiegłą niedzielę przed południem poświęciłem kaplicę, która jest zapowiedzią i znakiem świątyni wotum poświęconej Janowi Pawłowi II. Wotum za jego papieską posługę, za jego miłość Za jego serce bijące miłością troski o Polskę, ale także i o Gdańsk. Za jego obecność tu w Gdańsku i modlitwę wtedy, w tak trudnych momentach i dniach. Za słowa, które zostały tu wypowiedziane i do których wracamy. Bracia i siostry, wszyscy, którzy wierzycie w imię Syna Bożego, idźcie drogą krzyża, nadziei, służby ludziom tej ziemi i tej ojczyzny, pamiętając o słowach zapisanych w dzisiejszej Ewangelii. Bo to jest wymiar tej rocznicy. Wszystko, co uczyniliście jednemu z tych braci najmniejszych, mnieście uczynili. Oddajemy hołd tym braciom, którzy tak wiele uczynili, bo oddali swoje życie, abyśmy dziś mogli żyć w wolności i prawdzie. Amen.